Rakieta startuje za dwie minuty. Będziemy oglądali piękny start
Wiesz o tym, że to środek nocy, wiesz o tym, nie?
z Cape Canaveral. A wiesz, że to już się nagrywa?
Wiem.
Co, Kajusiu? Tam będzie startować, zobacz.
Gdzie? Tam gdzie jest czerwona kropka?
Chyba tak.
O.
O, zielona, chyba zielona znaczy gotowość, co? Czy nie?
A o której odlatuje?
trzydzieści jeden.
To dwie minuty.
dwadzieścia dziewięć. <laughs> Tylko się nie, nie skąp, Motofilipie. O, mamy tutaj Kajusię schowaną. O. Przykryj się. O, tak. O tak, bo mamy trochę chłodno. Jest już noc, nie? Bliżej taty.
Coraz dłużej się trzyma czerwona kropka.
A, no, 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 no.
Coraz dłużej się trzyma. Znaczy ją tylko tak miga, tak no, a teraz trzymać, nie?
No, tak. trzydzieści.
A, a zielona szybko miga.
Będzie startować z zielonej, nie?
I tam jeszcze jest kilka kropek daleko. Tam mega daleko. Jeszcze koło nas nawet.
Trzeba troszkę cierpliwości. Uwaga.
O, dobra, kilka sekund.
Kilka sekund jeszcze.
Jest! Dobra, dobra, dobra. Już za chwilkę powinno być. Jest trzydzieści jeden. Dawaj, wlatuj! Halo. Um.
No to może być, wiesz, jeszcze jakieś techniczne małe problemy. O, tam chyba jest ogień, widzisz? Pod czerwonym.
Ej, no. Ej, to aż słychać trochę. Nie ma ognia. Czy jest?
Filip, nie idź do krzaczków, kochanie. Nie nagrywasz, kochanie, wcale, nie? Co? No jest ogień, no. Gdzie? Wow, tam!
Jo! Nie ma już X D!
Poleciała pod ten, za chmury.
No. A może zaraz ją sam zobaczę.
No, może być.
Jest, jest, jest czerwone niebo. U góry. Jej! Ale głośno.
Kawałek anteny.
Ale głośno, co?
Albo to jest kawałek anteny. Albo to jest kawałek...
Filipek, nagrywasz telefonem?
Nagrałam początek. No, u mnie jest tylko jakaś...
Dawaj, dawaj, przybliż.
Ale u mnie jest tylko ja, yy, ultra jasna kropka.
To przybliż.
Czekajcie, zaraz odłączy te silniki. Witam tu.
O nie, no nie ma.
Tak to start rakiety. Falcon dziewięć.
Da się przybliżyć?
Do samochodu.
Ciebie?
Już idziemy do samochodu.
Ej, jest dalej!
Teraz wyłączę silnik. Obserwujemy to z Florydy, z Cape Canaveral.
No to sobie nie wiedział. Naprawdę.
Czekamy jeszcze na odłączenie silnika, może będzie widać. Leszek Wilczek to nie dron, to rakieta. Falcon dziewięć. To by było chyba na tyle. Dziękujemy za obserwację. Filipo.
Zobaczcie, ile tu jest ludzi. Wszyscy przyszli obserwować. Kawałek? No nie. Tyle aut przyjechało obserwować. To jest jedyne z kilku miejsc oglądania. Myśleliśmy, że będzie jeszcze widać oczy silnika, ale raczej nie było tego widać. Zobaczymy jeszcze później, przejrzymy materiał. Cóż, zbieramy się dalej. W takim razie Filip żegna. Pa! Lecimy. Dziękujemy za obserwację.